Mamy obliczyć. Mamy tutaj mnożenie liczb, które zawierają na końcu zera. I zobaczcie, jak to wygodnie można liczyć. 25 razy 1, ja bym sobie tylko to pomnożyła. 25 razy 1 to nic innego jak 25 i przy mnożeniu wszystkie zera spisuję. Czyli tu mam 0 i tu 0, zatem dodaję 2 zera, czyli wyszło mi 2500. Kolejny przykład, co my tutaj mamy? Mamy 35 razy 1, znowu to podkreślę i to, 35 razy 1 to jest 35 i dopisuję raz, 2, 3 zera, a zatem wyszło mi 35 tysięcy. Kolejną liczbę, jaką mnożymy, mamy 230 razy 20. Popatrzcie, 23 razy 2, to ile to jest? 23, 2 razy 20, 40, 2 razy 3, 6, a zatem 46, raz 2 zera do spisania i widzę, że mamy 4600. Kolejny przykład, 280 razy 200. No to znowu 28 razy 2. 2 razy 20 to 40. Może napiszę 2 razy 20, 40. Dodać 2 razy 8, 16. Piszę, bo wiem, że niektórzy uczniowie mają problem. 40 dodać 16 to mamy 56. Raz, 2, 3 zera. Dopisujemy. Raz, 2, 3 zera. A zatem wyszło nam 56 tysięcy. Zmażemy sobie to, żeby nas nie myliło. I kolejną liczbę mamy taką. 420 razy 300. No to 42 razy 3. 3 czterdziestki, 3 razy 40 to jest 120 i 3 razy 2 mamy 6. Jak zrobimy 120 dodać 6, to mamy 126. I teraz muszę pamiętać, raz, 2, 3 zera dopisuję. I wynik jest 126 tysięcy. Kolejny przykład, 5000 razy 300. No to tu łatwo. 5 razy 3 to mamy 3 piątki 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 0. Dopisujemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 0. No to jakbyśmy przeczytali, to mamy 1 500 000. I ostatni przykład, który nam tu został. Co my tu mamy? 4 razy 18 byśmy musieli pomnożyć.
No to już sobie to wygumujemy i mnożymy. 4 razy 10 to by było 40. 4 razy 8 to jest 32. 40 dodać 32 to będzie 72. A zatem mam 72 i raz, 2, 3 zera dopiszę. Raz, 2, 3. Wobec tego wyszło 72 tysiące.